Już czterdzieści pięć sekund temu minęła północ.
Jest pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku, wtorek.
Już trzy minuty po północy, a w radiowej jedynce teraz życzenia noworoczne, mówi prezes Polskiego Radia Andrzej Siezieniewski.
Życzę słuchaczom pierwszego programu Polskiego Radia, by ta antena przez cały rozpoczęty już rok była ich przewodnikiem po skomplikowanych sprawach dnia codziennego. By ten program rzetelnie informował i rzetelnie objaśniał rzeczywistość, w której słuchacze żyją. By dostarczał wiedzy na temat skomplikowanych spraw współczesnego świata, by edukował, by dostarczał także godziwej rozrywki. Mam nadzieję, że wielu słuchaczy po drugiej stronie głośnika, czyli przed mikrofonami, odnajdzie w tym dwa tysiące trzynastym roku swoich dziennikarskich, radiowych przyjaciół. Mogę zapewnić, że zarząd Polskiego Radia uczyni wszystko, co w jego mocy, by te życzenia mogły się spełnić.
Mówił prezes Polskiego Radia Andrzej Siezieniewski.
Ale już za moment ważne rzeczy się zdarzą, proszę Państwa.
No tak, ale w tym ważnym momencie pewnie Państwo będą mieli dużo do powiedzenia między sobą, poza radiem. A zatem proszę posłuchać, jak Marc Ribot przeniesie Państwa do nowego następnego roku. A zatem mamy, tak, dwa tysiące trzynasty rok uważamy za otwarty, ale okno jest zamknięte, a ciekawe, co dzieje się na zewnątrz nad Mokotowem.
No i udało się. Tak, ja teraz siedzę w, w czapce i mam kurtkę, bo...
Możesz otworzyć? To zobacz. No właśnie. Mamy nadzieję, że wszystkie zwierzęta już są schowane w najciemniejszych kątach mieszkań i bardzo nie cierpią. Nad Mokotowem fajerwerki wybuchają z ogromną częstotliwością, a zatem wszystko jest jasne. Nawet gdyby Państwo nam nie wierzyli, niech Państwo uwierzą warszawiakom, którzy świętują nadejście nowego dwa tysiące trzynastego roku. Niech będzie lepszy. Ha, to takie minimalne życzenia. Niech nowy dwa tysiące trzynasty rok będzie po prostu wspaniały.
Wszystkiego dobrego.
Dyrektor programu Trzeciego Polskiego Radia, Magda Jeton, witam cię bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
No jak to się, jak to jest? Zazwyczaj jak się mówi, że to będzie trudny rok, to później się okazuje, to już wiem to z autopsji w Trójce, że dla Trójki to jest rok wyjątkowy. dwa tysiące dwunasty był fantastyczny. Dwie minuty do nowego roku.
A ja myślałam, że powiesz, jak to trudno jest składać życzenia, bo każde życzenie, chociaż nawet z głębi serca pochodzące, jest, no, brzmi niestety banalnie. I, yy, i myślałam, że o tym będziesz mówił. A to jaki był rok, tak?
Tak. Pamiętasz jeszcze ten Sylwester dwa tysiące jedenasty? Myślałaś sobie pewnie, ile ja muszę zrobić, bo to jest ten rok ważny, jubileuszowy. Okazało się, że był fantastyczny dla nas, dla Trójki.
No, mnie nie wypada, w ogóle mnie zaskoczyłeś, nie mieliśmy wcale rozmawiać, co mam się chwalić, że coś mi się udało, że to myślę, że to słuchacze y, ocenią, czy nam się udało.
Pewnie, że tak.
Wydaje się, że było sporo różnych wydarzeń, sporo zrobiliśmy, y, ale nie tylko dlatego, że to były nasze pięćdziesiąte urodziny, dlatego, że y, zamierzamy w tym roku, mimo braku takiego jubileuszu, równie dużo rzeczy zrobić fajnych.
Mimo że to nie będzie tak zwany rok okrągły dla nas, proszę Państwa, to nie zawsze musi być okrągły rok. No to teraz tak, pięćdziesiąt pięć sekund. Mam nadzieję, że Państwo też przygotowani, radio gdzieś gra. Za chwilkę będziemy wspólnie z Magdą Jeton odliczać te piętnaście ostatnich sekund dwa tysiące dwunastego roku. Dziękujemy Państwu za trwanie, za kibicowanie nam, za trzymanie kciuków, za uczestnictwo w naszych obchodach jubileuszowych, ale przede wszystkim za to, że codziennie gdzieś tam ta trójka zawsze u Państwa jest. Magda, trzydzieści cztery sekundy. trzy.
Tak, i to jest ważne, żeby Państwo cały czas byli z nami. W tym nowym roku oczywiście też.
No to teraz uwaga, wstrzymujemy oddech, bo to jest ten moment. Proszę Państwa, puchary przygotowane. My w związku z tym, że jesteśmy trochę w pracy, nie możemy tak, nie możemy tak oficjalnie przez radio, ale uwaga, Magda, zaczynaj.
piętnaście, trzynaście, jedenaście, dziewięć,
czternaście, dwanaście, dziesięć, osiem,
siedem, pięć, trzy,
sześć, cztery, dwa.
jeden.
Jest! Nowy rok dwa tysiące trzynasty. Bardzo proszę o życzenia.
Życzę Państwu wiary w siebie, siły, by tworzyć rzeczy piękne i by realizować marzenia. Poza tym miłości, radości i słońca wszędzie, w duszy, w sercu, w głowie. Wszystkiego najlepszego.
I te wybuchy chyba słychać, bo dzieje się za oknem. Może nawet... Magda, wiesz co, ja, ja zrobię coś spontanicznie, bo ja tak najbardziej lubię. Otworzymy okno. Na chwilkę.
Myślisz, że u nas na Myśliwieckiej też słychać?
Tak. A pewnie, że tak.
Jak jechałam z Ursynowa, to tam rzeczywiście na Kabatach bardzo głośno było. A teraz? O, ciekawe, czy to słychać.
O, rzeczywiście.
Słyszą to Państwo? Ach, taki naturalny podkład. Proszę Państwa, zawsze kiedy spotykaliśmy się tutaj podczas nocy sylwestrowej, to ja miałem dla Państwa tylko jedno życzenie. To jest piosenka, która zaczynała zawsze nasz wspólny rok w Trójce i tak się stanie i tym razem, bo tak naprawdę to jest najważniejsze. Wszystko jest istotne, ale to jest absolutnie numer jeden. Magda, zostaniesz jeszcze z nami troszeczkę?
No, chwileczkę.
Dobrze. I bardzo się cieszę, że dzisiaj ta wizyta tutaj już w nowym dwa tysiące trzynastym roku jest twoja wizyta, jest w gronie rodzinnym, bo to też jest bardzo ważne. Cisza. Trochę chyba zaskoczyłem panią dyrektor. All you need is love, bo wszystko, czego potrzebujesz, to miłość. I niech tak będzie przez kolejne długie, mamy nadzieję, piękne lata z Trójką.
No to wielkimi krokami zbliżamy się do północy. Jeszcze mamy piętnaście sekund. To już teraz spokojnie możecie wołać wszystkich.
To już, wszyscy, to już, teraz będzie!
Proszę wyjść z kuchni i świętować nowy dwa tysiące trzynasty rok. Już!
O! Co się śpiewa?
No to proszę Państwa, sto lat się śpiewa.
Sto lat, sto lat. Nie, nie wiem, co się śpiewa.
I przede wszystkim życzy się wszystkiego dobrego.
Niech mu gwiazdka. Nie, to nie to. Dobrze.
Co zagaśnie zaraz.
Dobrze, to złóż życzenia, bo jesteśmy w czwórce w Polskim Radiu. Minęła północ, jest dwa tysiące trzynasty rok. Kuba Marcinowicz składa Państwu życzenia.
To ja wam życzę wszystkiego najlepszego, żebyście się dużo uśmiechali i często uśmiechali, żebyście budzili się w rewelacyjnych humorach z Justyną Żbika, zasypiali o grubo, grubo po północy, oczywiście także w towarzystwie czwórki, a i żebyście zawsze byli zdrowi, pełni pozytywnej energii, takiej, jakiej mam nadzieję dzisiaj było pod dostatkiem, no i jeszcze będzie oczywiście w czwórce.
A ja przetłumaczę i życzę wam kupy pieniędzy, samych szczęśliwości, motorówek, yy, wielkich wakacji, Bahamów, relaksu, kupy pieniędzy i szczęśliwości, zdrowia i uśmiechu bęk.
Kochani, to bawcie się dobrze w takim razie, a my dalej gramy wam do godziny pierwszej, a potem jeszcze zdecydowanie dłużej.
Pamiętajcie, że toast toastem, dzwonienie z życzeniami, z dzwonieniem z życzeniami, ale później trzeba tańczyć.
O, bez tego ani już.
Dawaj Kuba, gramy, nie ma co czekać.
No i do godziny pierwszej Filip Rodonacja.
I Kuba Marcinowicz.
Jedziemy dalej.